Anna Kluczyńska, witam Was na kanale W Sercu Polski. Zapraszam na nasz cotygodniowy przegląd, jak spędzić weekend w naszym regionie. Dzisiaj odwiedzimy Aleksandrów Łódzki, Zgierz oraz Ozorków. W Ozorkowie, tak jak już mówiłam w ostatnich programach, dzieje się naprawdę wiele. Dzisiaj jest taka duża, kulminacyjna impreza charytatywna, ale to zaraz o tym. A póki co zapraszam Was do pozostawienia mi łapki w górę, o subskrypcję, o komentarz, o udostępnienie tego materiału. Jeżeli udostępniacie go na Facebooku, to proszę, abyście link do materiału wklejali w komentarz, gdyż materiał jest wtedy lepiej widoczny, bo niestety Facebook obcina YouTube'owi zasięgi. Tak to wygląda niestety w praktyce, więc o to Was proszę. Jeszcze takim jednym tytułem wstępu to powiem, że ja mam takie dwa materiały nagrane z jednym panem ze Śląska i on dotyczy filmów. Tak samo jak mam taką współpracę jeszcze z innym kanałem, gdzie również ostatnio nagrałam taki materiał dotyczący jednego z polskich filmów i chciałam się Was zapytać, czy Was taki temat interesuje, bo ja bardzo lubię kino, bardzo lubię film i jeżeli Was to interesuje, bo to nie jest może tak stricte związane tutaj z naszym regionem, chociaż można to zawsze podczepić, bo na przykład opowiadam o starym filmie Polańskiego o nożu w wodzie, gdzie gra tam Leon Niemczyk związany z Łodzią, który nawet jest pochowany na Ogrodowej, więc jakby się uprzeć, to pewnie coś tam się znajdzie tutaj, nie wiem, chociażby łódzkiego na przykład, prawda? Ale dajcie mi znać, bardzo bym Was o to prosiła. I to tyle tytułem wstępu. Jeszcze jedno będę miała ważne ogłoszenie pod koniec, także będę starała się nie przedłużać, żebyście wszystkiego dosłuchali. To co z tym Aleksandrowem, bo tutaj dostałam już jak zwykle <clears throat> informację od pani Kopery z Aleksandrowskiego Centrum Kultury i 15 czerwca, czyli w sobotę jutro, od godziny 10 w Aleksandrowskim Centrum Kultury przy Waryńskiego odbędzie się, moi mili, pierwsze Mistrzostwa Świata w szachach, plus zaproszenie na turniej o Puchar Burmistrza Aleksandrowa. Czyli tak, te mistrzostwa, ojejku, one już się, te światowe od 1886 roku się odbywają, natomiast tutaj jeżeli chodzi o te aleksandrowskie, ten turniej szachowy, to to jest drugi turniej o Puchar Burmistrza Aleksandrowa Łódzkiego i on będzie się <clears throat> toczył, ten turniej, od godziny 10.
przy Warańskiego. Więc jak najbardziej to tam można tam przyjść, zobaczyć. Zapewne można też się tam zarejestrować. Podejrzewam, że w Aleksandrowskim Centrum jakieś szczegóły można się dowiedzieć, także odsyłam. To jeżeli chodzi właśnie o sobotę w Aleksandrowskim Centrum Kultury. I byłabym zapomniała o tym, że w moich Sokolnikach Lesie również odbędzie się wydarzenie. Kolejne wydarzenie z cyklu Poznajmy się, organizowane przez Koło Gospodyń Wiejskich Leśne Babki. To jest oczywiście dofinansowane przez województwo łódzkie, przez gminę i już nie wiem, czy przez coś jeszcze, nie chcę tutaj wnikać w szczegóły. W każdym razie będzie to spotkanie w Świetlicy Środowiskowej przy ulicy Sokolnickiego 1 o godzinie 16, 15, czyli w sobotę, i gościem będzie pani Teresa Kotynia, zielarka organizująca warsztaty i różne spotkania edukacyjne. Także myślę, że można jak najbardziej zaprosić, ciekawa osoba tutaj z naszych okolic. I myślę, że możemy sobie teraz już przejść do wydarzeń ze Zgierza. W ten weekend za dużo takich wydarzeń, dla mnie typowo <laughs> zgierskich, czyli jakichś sportowych nie ma. Natomiast będzie bardziej kulturalnie. Co mam na myśli? Odbędzie się festiwal filmowy Ogień w głowie i on już się zaczyna w piątek, czyli dzisiaj. On już się teraz będzie zaczynał. W piątek filmem o godzinie 17. Nawet nie wiesz, jak bardzo cię kocham, w reżyserii Pawła Łozińskiego i on to będzie na sali widowiskowej. Uwaga, na ten film obowiązywały, bądź obowiązują, nie wiem, czy jeszcze są wejściówki, czyli trzeba było zarezerwować wejściówki, wejście było darmowe. Później będzie w Starym Młynie wernisaż wystawy, bo cały czas tutaj mówimy o Starym Młynie, gala jubileuszowa i karaoke filmowe. I to będą właśnie wydarzenia i w piątek 14, i w sobotę. To do soboty jeszcze przejdę i to jest ogólnopolski przegląd filmów amatorskich Ogień w głowie. Taka jest pełna nazwa, jeżeli chodzi o to wydarzenie. No dobrze, no to przejdziemy sobie w takim razie Do soboty, do Zgierza. Jak można się domyślić, <laughs> ciąg dalszy będzie tego festiwalu, ale jeszcze wcześniej od godziny 10 odbędzie się kreatywna kuźnia familijna w CKD oczywiście, bo to jest taka nazwa typowa dla CKD i to będzie tworzenie dyptyków, czyli takich podwójnych obrazów. Wejście jest płatne 25 zł. Odbędzie się również koncert Niech żyją wakacje i to będzie koncert od godziny 16 w parafii ewangelicko-augsburskiej przy ulicy Spacerowej 2. Wystąpi chór dziecięcy miasta Łodzi, chór szkoły podstawowej numer 7 imienia Orląt Lwowskich w Łodzi, chór szkoły podstawowej imienia Króla Stefana Batorego w Szczawinie. I to będzie wstęp wolny. I tak jak już mówiłam, dalsza część Ognia w głowie, czyli tego festiwalu. I to już się zaczyna w sobotę od 10, bo będą pokazy animacji dla przedszkolaków, później dla młodzieży wczesnoszkolnej. Będzie spotkanie z jurorami od 15, potem konkurs filmów niezależnych, pokaz animacji i o wpół do dziesiątej, 21:30 omówienie i werdykt jury. I to również na sali widowiskowej na pierwszym piętrze. Okazuje się, że dużo było zgłoszeń na ten festiwal. Ponad 70 zgłoszeń z całej Polski i ponad 20 godzin projekcji. To rzeczywiście mieli spory wybór, jeżeli chodzi już o ten wstęp w ogóle do tego wydarzenia, prawda, żeby się coś tam, żeby się zakwalifikowało. No dobrze. I teraz tak, no można powiedzieć <laughs> wisienka na torcie, bo przejdziemy teraz do Ozorkowa, do bardzo ważnego wydarzenia. Wydarzeń odnośnie zbierania pieniędzy, zbierania funduszy dla Czarka Sobczaka z Ozorkowa było już tak naprawdę multum, było już ich naprawdę moc. Ja też byłam na niektórych, byłam z kamerą, byłam bez kamery i to już wiedziałam o tym wydarzeniu już tak naprawdę od przeszło kilku dobrych miesięcy, że to ma być takie już wydarzenie, takie największe i że no, organizatorzy, wolontariusze liczą tak naprawdę, miejmy nadzieję, na zebranie jakby już pełnej kwoty potrzebnej na leczenie Czarka. I to wydarzenie będzie oczywiście, odbędzie się w Ozorkowie, tak, czyli w miejscu rodzinnym Czarka. I tak, to będzie wydarzenie w niedzielę 16 czerwca i <laughs> trzeba sobie zarezerwować, no nie musimy być oczywiście na wszystkim cały dzień, ale to od 13:30 do 20. I będzie tak, strefa gastronomiczna na parkingu hali sportowej, strefa dziecięca w parku miejskim i parkingu MDK, strefa motoryzacyjna, targowisko miejskie, podejrzewam, że będą jakieś fajne modele samochodów, może stare, możliwe, strefa kibica, kort tenisowy, strefa służb mundurowych, boisko pierwszego ELO, pewnie będą jakieś pokazy i strefa muzyczna, hala sportowa. Tak naprawdę tych wydarzeń jest tyle. Ja co i rusz tam miałam kontakt z organizatorami, z wolontariuszami, widziałam plakaty. Tylko teraz tak, ja jestem nawet na takiej grupie wolontariuszy, natomiast w międzyczasie dowiedziałam się, że jacyś artyści tam, nie wiem z jakich przyczyn, może jakichś tam losowych, po prostu musieli zrezygnować. Więc ja nie chcę tutaj troszeczkę jakby powielać jakichś błędów, że powiem, że wystąpi tata i ta osoba się potem okazuje, że nie wystąpi. O, w sercu Polski powiedzieli, że to będzie, a nie będzie to, co to ma być. Więc wolę nie mówić, ja wam tutaj tak powiedziałam bardzo ogólnie, kto wystąpi. Natomiast myślę, że spokojnie możecie znaleźć te wydarzenia na Facebooku, można sprawdzić na wiadomościach ozorkowskich, czy tak naprawdę jakie będą występy, bo ja po prostu nie jestem w stanie teraz jakby zweryfikować te informacje, bo też już jest za późno, prawda? Jest piątek po południu i to już jest troszeczkę za późno, żeby to weryfikować. Na pewno cel jest szczytny i warto przyjść, natomiast no nie chcę naprawdę Was wprowadzać w błąd. Jak widzicie, imprez jest dużo. One są raczej zlokalizowane właściwie dość blisko siebie, więc podejrzewam, że to będzie na takiej zasadzie, że będzie można sobie przechodzić między tymi stoiskami i ewentualnie dopytać, kto ostatecznie ma wystąpić. Może jakieś będzie zastępstwo za te osoby. Chyba z tego co wiem, to tak, ale naprawdę nie chcę <laughs> wprowadzać w błąd. Więc to tyle. Omówiłam Aleksandrów Łódzki, omówiłam Zgierz, Sokolniki Las i oczywiście Ozorków. Kibicuję tej imprezie, kibicuję, aby znaleźli się darczyńcy, aby tę zbiórkę jeszcze o wiele bardziej do przodu popchnąć. I to tyle z takich ogłoszeń, które chciałam jeszcze powiedzieć, bo mówiłam już o tych filmowych kwestiach. Czy interesuje Was to, Aby czasem tutaj wrzucać właśnie jakieś związane z moimi zainteresowaniami bardziej, nie tylko z naszym regionem, który też jest moim <laughs> zainteresowaniem, ale z takimi zainteresowaniami jeszcze łoho sprzed lat. Właśnie film, muzyka, to czy chcecie to na przykład może w takich momentach, gdzie załóżmy mam za dużo pracy i nie jestem w stanie tego tutaj, albo po prostu no, wrzucać to na zasadzie takiej, no bo gdzieś tam wystąpiłam i po prostu, żeby mnie obejrzeć, to jak najbardziej. A druga rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, to ja obecnie nie pracuję, no pewnie jak większość z Was wie już, na tym portalu, na którym pracowałam. Nie <laughs> będę tutaj, że tak powiem, reklamować, bo kto wie, ten wie. W każdym razie praca była, myślę, bardzo fajna, bardzo satysfakcjonująca, natomiast to, jak zostałam na koniec potraktowana, to już moje, ale jakby poprzez to wszystko też powstał ten kanał. Może by nigdy nie powstał, gdybym tam nadal pracowała. Także no, to był taki kop do działania. Ale co ja między innymi, no oprócz tego, że pracowałam jako dziennikarka, wiadomo, i nadal nią jestem, <laughs> żeby nie było, mam legitymację, ale ja tam pisałam głównie, oprócz tego, że rozmawiałam z ludźmi, prowadziłam wywiady, co bardzo mi odpowiadało, ale pisałam i bardzo mi tego pisania brakuje. I pytanie do Was, może coś, to było pisanie, tak, i prowadzenie social mediów, o ile tutaj też prowadzę, wiadomo, tego swojego kanału i jeszcze takich innych kanałów, to już tak, no, to już od dłuższego czasu. Jeden to już tak niewiele tam robię, bo już po prostu nie ma takiej konieczności. Ale co chcę powiedzieć, jeżeli wiecie coś, albo sami macie pomysł na to, że na przykład mogłabym gdzieś napisać jakiś artykuł, tak naprawdę o tematyce niekoniecznie tej lokalnej, chociaż to mnie jakoś tam kręci, ale ja mam zainteresowań naprawdę mnóstwo i czasem jeszcze jakieś wolne moce przerobowe, więc jeżeli macie taki pomysł, albo nie wiem, jakieś slogany reklamowe, bo kiedyś też trochę tym się <laughs> zajmowałam, pisanie, tak? Właśnie pisanie artykułów, copywriting, właśnie jakieś prowadzenie social mediów. Jeżeli macie jakąś swoją firmę, jakąś działalność, jakąkolwiek, czy ona przynosi dochody, czy nie. Teraz no, takie mamy czasy, że jak się nie jest w social mediach, no to może być ciężko z rozkręceniem czegoś. Ja najbardziej znam się na Facebooku, gdyż siedzę w tym od lat kilkunastu, w prowadzeniu takich firmowych social mediów. Prowadziłam ich kilka i nadal prowadzę, ale też jestem aktywna na Instagramie od no, roku właściwie też, jak jest ten kanał na TikToku.
Więc też na Pinterestie swego czasu, więc te kanały nie są mi obce. Jeżeli potrzebujecie mnie do swoich usług, to ja bardzo się chętnie polecę. Mogę też, nie wiem, udostępnić jakieś kontakty, jeżeli byście chcieli spytać na przykład, jak się ze mną współpracuje, co ta dana osoba na przykład osiągnęła dzięki temu, że ze mną współpracowała, to mogę takie kontakty podać. Więc takie ogłoszenie puszczam świat. Puszczam świat i życzę Wam miłego weekendu. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, moją pracę, to co robię <laughs> na sprzęt, na to, żebym gdzieś mogła podjechać, coś zrobić, jakiś materiał, to możecie mi postawić wirtualną kawę. Dane są w opisie. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa.